Dobra, siema mordki, witam przy sobocie. Jedziemy sobie na sobotni trening, czyli na luzaczku jest godzina 7:50. Dzisiaj góra ciała, także ten mój bardziej ulubiony trening. W planach jest wyciskanie skos na sztandze i wyciskanie na płaskiej, ale na hantlach. No i z nadzieją, że poprawimy wyniki, tak jak co tydzień, poprawimy wyniki siłowe, a jak nie siłowe, no to przynajmniej objętościowe, czyli więcej powtórzeń, mam nadzieję. W tym tygodniu można już powoli myśleć o podbijaniu serii, bo w tym planie założyłem sobie takie coś, że po 4-5 tygodniach podniosę ilość serii sobie na głównych ćwiczeniach wielostawowych, czyli na przykład na wyciskanie na skosie sobie podniosę do 3 serii z 2, na wyciskanie na płaskiej też sobie podniosę do 3, a wcześniej były 2 serie. Nie czuję się na to gotowy, ponieważ wydaje mi się, że moje ciało nadal dobrze reaguje na 2 serie, ale potestować nikt nie zabroni, więc można sobie wrzucić tam na tydzień, dwa, jeżeli nie będzie to szło tak jak trzeba, to po prostu się z tego wymiksuję i wrócę do dwóch serii tygodniowo. I tak planuję sobie zwiększyć intensywność i robić treningów 5 w tygodniu, 3 razy górę, 2 razy dół i wtedy się podzieli ta ilość serii i powtórzeń na te 3 treningi, więc też krócej czasu będę spędzał na siłowni, ale bodziec będzie lepszy i będzie cały czas powtarzalność, więc powinno to lepiej wypaść. Ale ten blok już zakończy nam okres masowy tym blokiem za 6-7 tygodni jakieś. No i wtedy redukcja, nie? A na redukcji, no wiadomo, trzeba tak samo ciężko trenować, żeby te ciężary jak najmniej pospadały. Na redukcji wiadomo, że te ciężary trochę mniejsze są, ale nie zawsze musi tak być, o ile tą redukcję przeprowadzimy w miarę umiejętny sposób. Ja bym chciał przynajmniej zostać na tych ciężarach, które mam teraz, żeby tego mięsa zostało jak najwięcej, no ale tutaj nie za bardzo mamy wpływ na to, bo nasze ciało to samo reguluje sobie i mamy wpływ tylko na to, jak ciężkie są nasze treningi i jak dokładnie trzymamy michę, a na to, czy te ciężary spadną, czy nie, no to już kwestia indywidualna bardziej, nie? Mi się raz w życiu udało utrzymać takie same ciężary, a nawet podwyższyć te ciężary, ale to wtedy byłem na buście delikatnym i no i to tego do końca nie wiem, czy mogę liczyć, nie? Raczej nie, no ale tak naturalnie to nie powiem, może być ciężko, nie? Dobra, w tym tygodniu już zgodnie z planem ławka skos, zaczynamy sobie z kosa, później wyciskanie na ławce płaskiej, na hantlach i powolutku będziemy tak rozpoczynać ten trening. Nie pamiętam, jakim tydzień temu robię. 60 kg, ale na 10 poszło, więc teraz 7 dyszek.
Dobra. Standard 12 będzie? Ale nie! Raz są zdjęcie, raz są zdjęcie, raz są zdjęcie. I przepraszam, nie. Nie.
Tylko o wiele mniej siły. No ale będziemy progresować też tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, no.
5, niecałe 6.
Powinnam ci pomóc?
Nie, jest git. Gdyby nie skurcz, no to by poszło te 6. Ale no muszę 35 jeszcze robić, no nie ma wyjścia.
Nie wiem, jakbym miał jeszcze jedną serię, to ciężko by było. Jednak teraz plecy. Dobra, uginanie bicepsa na ławce, w oparciu na ławkę. 10 kg w zupełności wystarczy. Zapracujemy w pełnym ROM.
U, A, B, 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 A, B, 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 A, B, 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 A, B, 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 B.
E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Não pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Não pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pra trás ela joga o cu, pra frente joga só. Frente joga só, frente, frente joga só, frente joga só, frente, frente joga só. Hoje nós te arrasta e te come, e amanhã vai te esquecer. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com
Wrzucimy sobie to ćwiczenie do planu, bo jeszcze ani razu nie robiłem zgodnie z planem, a chciałbym progresować w końcu też na te łapy izometryczne, bo lewa ręka jest lepsza od prawej. Także izometria tu musi zagrać. No i najpierw zrobimy sobie prawą ręką, później lewą, tyle ile zrobiliśmy wcześniej prawą. No i siła, mam nadzieję, się wyrówna w tych ćwiczeniach. Na razie 10 kg, ale będziemy progresować z tym ciężarem tygodnia na tydzień, tak jak to jest w przypadku innych ćwiczeń. Tutaj krótkie przerwy, bo jak robimy lewą rękę, to prawa odpoczywa.
pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê.
E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Não pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pra trás ela joga o cu, pra frente joga só. Frente joga só, frente, frente joga só, frente joga só, frente, frente joga só. Hoje nós te arrasta e te come, e amanhã vai te esquecer. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê.
E aí, DJ Gui da... E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
24 por 48, na favela vai tocar.
Dobra, robimy California Pressa. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę walił się o głowę. No, będzie dobrze ogólnie, żeby trino spuchł, żeby było fajne i żeby było wszystko fajne.
Feel the crash of these walls, oh, the feeling of nothing. See the color of trust, and now it haunts me. I've been living on the edge of something burning. Hold on tight before I fall. I've been called out too strong, now my spine giving me shivers. I've been stuck for too long, 'cause I've been born like a killer. 'Cause I've been born like a killer. I've been called out so strong, now my spine giving me shivers. I've been stuck for too long, 'cause I've been born like a killer.
Czujesz, jakby tutaj miało ci zaraz coś urwać się. Teraz?
I've been living on the edge of something burning. Hold on tight before I fall.
<clears throat> Dobra, jesteśmy po treningu, jednostka treningowa zaliczona. Dzisiaj taki progres, no poszedł progres na ławce skośnej. Mimo że nie było tam jakichś spektakularnych ciężarów, to progres jest, jakby nie było. Myślę, że ten progres będzie z tygodnia na tydzień coraz lepszy, bo jest to ćwiczenie, które wykonuję od stosunkowo niedawna, także no będzie tutaj progres taki, myślę, że tak 5-10 kilo, nie no 10 to nie, ale 5 kilo tygodniowo będę raczej dokładał, no i zobaczymy, na ilu to się zatrzyma, ale widzę, że jest to moja słaba partia, ponieważ tutaj no 70 kilo, no to jest dziecinny ciężar, można powiedzieć, a sprawia mi problem, także no tutaj musimy popracować definitywnie i dobrze, że to ćwiczenie wrzuciłem, bo nie wiedziałem, że aż tak słabo to wygląda. Zawsze jeżeli chodzi o skos, robiłem sobie hantle, no i na hantlach nieco lepiej wygląda sytuacja, ale już na sztandze jest to nieco gorzej. No ale dobra, no po to się trenuje, żeby być coraz lepszym, tak więc to wydaje mi się, że będzie coraz lepiej wyglądało. No jeżeli chodzi do reszty ćwiczeń, czyli no w wznosach trochę więcej wziąłem kilogramów, na biceps rzuciłem sobie inne ćwiczenie i na triceps również, bo też wydaje mi się, że ten bodziec powinien być trochę inny. Trochę słabo zrobiłem, bo od początku planu no nie trzymałem się tego planu, nie powiem, że nie, bo jak sobie wpisałem na przykład prostowanie linek wyciągu górnego albo uginanie na modlitewniku, to robiłem totalnie inne ćwiczenia, przez co nie zapisywałem ciężaru i nie wiem jak dobierać ciężar, żeby tam progresować w tych ćwiczeniach, więc z tym no odwaliłem trochę manianę, ale wydaje mi się, że teraz jak wrzuciłem sobie te ćwiczonka, to w nich będzie szedł progres i mięśnie się dopasują, dostosują do tego wysiłku, no i uda się rozbudować partie, które odstają od reszty, nie? Więc wydaje mi się, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No i będzie ten progresik jakoś tam szedł. No, więc tak, kochani, ja już dojechałem do domku. No, dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę, lajka, subskrypcję, komentarz. Widzimy się w następnym. Yo!